Tutaj wśród team szmaciarzy odbywa się imadło party.
Maluję pazurki.
Jest przedstawiciel dyrektora. Tu się odbywa ostre malowanie. Doświadczenie Marceli zdobył, jak sobie malował w gimnazjum paznokcie. Tu jest cała gama przepięknych sierściuchów od Marcina Gacy. Niech żyje chłopak z całej siły. Tutaj Marceli powstał, to jest Team Szmaciarze Fishing Series. Znaczy się tutaj wędkarze wędkarzom. Tu są te, no, jak one się nazywają, rozpierdalaczki. Jak to jest te?
I to są Little Pet Shopki.
Little Sex Shopki. I tu powstało Fishing Series prawdziwe pudełko. Takie jak powinno być. A niestety w sklepach same bele co jest. Made in China. Tutaj do potrzebne materiały to z Biedronki opakowanko za czwóraka. No i ucierpiała mojej żony mata.
Nie będzie ćwiczeń.
<laughs> Ale mam nadzieję, że się nie kapnie, jak nie będą kolana wystawać z tego. No i tak jest alkohol. Bezalkoholowy jest wszystko.
Zapach lakieru.
Dzisiaj będzie zygzakiem do domu, bo lakier pachnie wszędzie.